Do grudnia 2011 roku funkcjonował tutaj Regionalny Inkubator Ekonomii Społecznej. W ramach kontynuacji tego inkubatora od listopada właściwie, a tak naprawdę od stycznia, mamy tutaj inkubator Trzeci Sektor. Nazwa się zmieniła, natomiast jakby cele i możliwości niespecjalnie, bo tak naprawdę bardzo nam zależy na tym, żeby dalej było to miejsce zarówno dla podmiotów ekonomii społecznej, ale również żeby było to miejsce dla organizacji pozarządowych. Jest Państwa ponad 50 osób i myślę, że jest to takie miejsce, które może być wykorzystywane właśnie do takich spotkań.
Nadrzędnym celem jest aktywizacja środowiska pozarządowego. To miejsce stoi przed takimi inicjatywami otworem. Tutaj możecie Państwo odbywać swoje spotkania w ramach stowarzyszenia, ale możecie organizować większe spotkania. Pracowaliśmy także na przełomie roku i w styczniu bardziej nad takim spójnym kalendarzem imprez na 2012 rok.
Jesteśmy w stanie się też pochwalić naszymi dziećmi, ponieważ pod naszą opieką powstało już powstaje 6 nowych organizacji.
Albo powstaje. Spotkania grupy inicjatywnej już się odbywają. Do lotu, do uczestnictwa, do tego, żeby zostać członkiem lotu, zapraszamy wszystkie organizacje, którym zależy na tym, żeby promować swoje działania, swoją ofertę.
Gmina współpracuje z około 40-45 organizacjami pozarządowymi. Tyle organizacji wspieramy. Aktywnie działających organizacji na terenie gminy jest około 80. Gmina Police wspiera organizacje pozarządowe. Nie będę wymieniał wszystkiego, to jest wszystko na slajdzie napisane. Państwo mają materiały w zakresie od przeciwdziałania patologiom społecznych do upowszechniania kultury fizycznej. W tych obszarach wspieramy właśnie te 45 organizacji. To są obszary współpracy, które powtarzają się, można powiedzieć, rokrocznie. Jeżeli pojawiają się jakieś oferty, dajemy małe granty. Nie ma tutaj z tym problemów. Dotujemy również organizacje, które występują z wnioskami. Burmistrz chce utworzyć fundusz poręczeń i gwarancji, który ma przysłużyć się organizacjom pozarządowym, szczególnie do tego, aby zdobyć pieniądze z grantów, najczęściej unijnych lub innych środków zewnętrznych.
Bo kiedyś był, jak pamiętacie i co niektórzy może słyszeliście, a co niektórzy korzystali, bo powstawali tu właśnie, działał tu kiedyś regionalny inkubator ekonomii społecznej, pojęcia troszeczkę szerszego niż same organizacje pozarządowe, ale powstało właśnie takie miejsce i dzisiaj, tak jak mówię, cieszy nas to, że jest kontynuacja tego wszystkiego, że znaleźli się następcy, którzy chcą pewne rzeczy tu prowadzić i myślę, mam taką nadzieję, że ten obiekt, będący obiektem powiatowym, będzie zawsze jak gdyby miał taki charakter.